Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Battlefield Heroes. Ja oczywiście jestem Alexandrus, dzisiaj witam was moim komandosem w drużynie Royals. Eee, dzisiaj grałem dosyć nietypowo, gdyż ee, no jeszcze pewnej umiejętności nie używałem nigdy, którą możecie ujrzeć na moim pasku. Eee, to jest zatrute ostrze, no postanowiłem trochę tym pograć. Mm, zawsze myślałem, że to raczej jest bezużyteczne, bo przecież najpierw trzeba kliknąć właśnie ten przycisk, który odpowiada za zatrute ostrze, no i wcelować nożem. Wydawało mi się, że to jest naprawdę trudne i naprawdę yy, niedużo daje, tylko hałasu zbędnego robi nasz przeciwnik, czy tam ofiara może nas yy, namierzyć, że tam z tyłu coś tam próbujemy mu dziabnąć w plecy. O, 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 żeby to była nasza pierwsza ofiara. Mm, e, aj. E, mam, mam właśnie te zatrute ostrze na piątym poziomie. E, chciałem sprawdzić właśnie, jak jest wydajne na piątym poziomie. Bo na pierwszym to nad, no mi się wydaje, że bez, bezużyteczne właściwie. E, I może coś, coś powiem o tej umiejętności. U. E, e, zatrucie to jest piętnaście, czyli e, jeżeli się nie mylę, to pięć razy. pięć albo cztery chyba, już nie pamiętam dokładnie. E, e, pięć czy tam cztery razy, chyba cztery razy. No w sumie to nie wiem, przepraszam was, że nie sprawdziłem tego. Yy, możecie, yy, będą zabierane yy, obrażenia piętna-, po piętnaście jako objaw zatrucia. Yy, kurde, teraz go ubiję. I mam faworyt Gerharda oczywiście. Hmm. No tak się gra na takich wysokich levelach. Jeszcze się nie zdążyłem przyzwyczaić w sumie, bo teraz gram moim soldierem, jak, jak często widzicie. Ale będę, będę próbował już tutaj mojego komandosa z emerytury wypędzić. A, i to, to zwaliłem nieco. Wiem. Ale w końcu zabiłem. Moją pierwszą ofiarę. Właściwie, to dopiero moja pierwsza ofiara. Skąd dostajemy? No tak, no. Będę musiał się przyzwyczaić, że tak się gra właśnie w tych levelach. Mm, to chyba był komandos. Nie, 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 to nie był komandos, to był żołnierz. Mm, no widzicie, trzeba się dobrze przyczaić na tych wszystkich levelach, ale bardzo ciekawie się gra. Mm. Ja właśnie czemu mi tak wszyscy widzą? Bo mam na piątym poziomie w umiejętnościach.
Hmm. Czyli, że to nadal strzelec jednak jest. To nie fajnie. O, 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 jeden H P. He, no mam nadzieję, że ten odcinek będzie trochę inny, będę ciągle ginął, bo wy będziecie się cieszyć, no jasne, tak zawsze jest. Niestety już trochę skilla obiło, jak widzicie nie gram teraz komandosem jak, jak gram, dlatego ten skill właśnie jest też po to, żeby się nauczyć grać komandosem, bo dzięki temu skillowi mogę z noża zabrać sześćdziesiąt nawet H P-ków ogólnie. Więc jest fajnie, ale no ja potrafiłem tak kiedyś bez właśnie zatrucego ostrza i się grało o wiele lepiej. I proszę państwa, dołączę do nas Kaka Ziomal. Jeżeli to oglądasz, Kaka Ziomal, to cię pozdrawiam. Uuu. Uuu. Ziom ma rację. Ej no, taki spawn killing to ja nie lubię. Tylko oczekiwania aż się zrespię. Ach, no jak widzicie, nie mam skilla jeszcze. Um, coś jeszcze chciałem powiedzieć. Yy, nie było odcinka, bo w sumie nie miałem czasu kiedy nagrać odcinek, a... A no jak już powiedziałem, że... Uuu, co to za broń? Hmm. Jak już powiedziałem, że będę grał tym moim komandosem, to będę grał. O, nie wiem, czy widzieliście, mam takie nogi tego demona. Nie wiem, czy widzieliście, czy nie. No i druga moja, moja ofiara chyba? Czwarta już. U. Mhm. Hmm, no właśnie, nie spodziewałem się tego, że na wyższych levelach aż tak ciężko będzie ubijać kogo, kogokolwiek. To się naprawdę, ale to ja trochę ostatnio pograłem dłużej. Mm, I cały dzień praktycznie. I jest metoda na to. Mm, tylko po prostu... No to chodzi też o cel. No, trzeba trafiać w głowę i trafiać w ogóle. Jak widzicie, ja trochę nie trafiam, jak lama gram. Która dopiero zaczyna się bawić nożem. Mhm. Hmm. Coraz mniej nas. No tutaj na wynik nie patrzę nawet na wynik. Bo ja tutaj gram tak po prostu, żeby sobie pograć jakby. Tak nie rankingowo. Żeby tak po prostu pograć sobie. Nie rankingowo. No właśnie. Yy, pu, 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 pu. Hmm. Coś wam chciałem powiedzieć ostatnio? Może widzieliście na moim Twitterku, że... Nie wiem, o co chodzi. Tak z bliska mnie wszyscy widzą. Nie wiem. Yy, może widzieliście na moim Twitterku, że wrzuciłem wam screena. Wygrałem M szesnaście z lunetą. No i kolejna broń na średni dystans, no.
No już mam na środku, ale z lunetą zawsze jest lepsze. Dobra, tak więc to był koniec tego odcinka. Yy, a jestem oczywiście Alexandrus. To był odcinek... Oj, nie wiem, może czternasty albo piętnasty. Nie mam pojęcia, ale w każdym razie yy, do zobaczenia w następnym odcinku. W następnym odcinku gramy z Soldierem w Roals. Yy, jeszcze chciałem powiedzieć, że nie będzie n- żadnego intra yy, na końcu, bo yy, YouTube mnie tu chyba tutaj yy, prześladuje przez tą właśnie, przez ten utwór, który był w tym intrze i jak na razie go nie będę yy, wam tutaj dawał do odcinka. Dobra, tak więc yy, a jak widzicie, mam mniej funców, a to okej sobie jeszcze z- no w każdym razie kupiłem sobie strój jakiś, do jakiejś postaci, nie? I V P też wydałem na jakąś broń, ale tu jeszcze się dowiecie. Dobra, tak więc yy, no. Cześć. Co jest? No nie.
Nara.
Kurde, tylko asysta.
<laughs> Ja go przeleciałem.